Drodzy Państwo, teraz czas na kolarstwo. Małopolski Związek Kolarski podsumował sezon dwa tysiące jedenasty na tradycyjnym spotkaniu.
Małopolskie podsumowanie sezonu kolarskiego dwa tysiące jedenastego roku miało uroczystą oprawę. W miasteczku Solnym w Wieliczce długo trwało wręczanie pucharów i dyplomów, ale też miniony rok był wyjątkowo udany.
Osiągnęliśmy naprawdę sukcesy, no może i największe chyba w historii całego kolarstwa krakowskiego, które ma ponad sto lat. Przede wszystkim mamy podwójnego mistrza Polski, Tomka Marczyńskiego, mistrza Polski zawodowców, mistrza Polski elity, czyli w tej kategorii największej. Zdobył mistrzostwo Polski i w jeździe na czas, i w kategorii, i w, ze startu wspólnego. No to jest sukces wspaniały. To się drugi raz w historii w ogóle polskiego sportu zdarzyło. Drugi taki też wspaniały sukces, no to Rafał Majka, też wychowaniec W L K S Kraków, też zawodnik, który podpisał kontrakt z kolei z Saxo Bankiem. Też bardzo ładnie się pokazał na Mistrzostwa Polski. Obaj się bardzo ładnie pokazali na Tour de Pologne, byli około dwudziestego miejsca obydwaj i to w dodatku Tomek Marczyński po dużym defekcie w decydującym momencie.
Mistrzem w wyszukiwaniu kolarskich talentów jest trener W L K S-u Krakus Swoszowice Zbigniew Klęk.
To jest ciężka, ciężka, żmudna praca, która jak na razie daje efekty u nas w Małopolsce, w Polsce, no i na arenie światowej.
Wszystkim, którzy przyczynili się do sukcesów małopolskiego kolarstwa w minionym roku, serdecznie gratulujemy.
Już niedługo wiosna i znowu będzie można jeździć na rowerze.